Hejka, tu Nastka. Dzisiaj gramy w Obby Troll, e, dziewczyna kontra e, chłopak i my wybieramy, jesteśmy na strefie chłopaków, wybieramy sobie dziewczynę. O, jesteśmy na strefie dziewczyny. E, wyglądam, jakby ktoś mnie pobił i się źle czuję. No, nikt mnie nie pobił, ale tak wyglądam. Tak mówi mój brat. E, no i słuchajcie, ja nie wiem do końca, co tu się niby będzie takiego działo. Ja nie wiem, ale jak kontra? Dziewczyna musi przejść i kto będzie miał więcej przejścia? I jeszcze tego nie rozumiem. Jeszcze. Oh my god. Czyli chłopacy mogą mnie trollować. <gasps> Przeszłam! Oh yeah! O nie! On mnie chce strollować! No słuchajcie, yy, yy, jak to ogląda chłopak, to się nie obrażajcie. Ale no ja, że wybrałam dziewczyny, no ale jestem dziewczyną, więc no w sumie mogłam wybrać chłopaków, ale wolę dziewczyny. Znaczy, czasami według mnie by było, by było fajnie być chłopakiem, ale wolę dziewczynę. No, na przykład jak... Aha, no dzięki. Na przykład jak dziewczyna jest dziewczyną, to woli być dziewczyną, bo jest dziewczyną i lubi babskie rzeczy. A chłopacy wolą być chłopakami, bo lubią chłopackie rzeczy. To, no przecież to, to jest normalne, no. Co się w tym dziwić? Żadne zdziwienie, no ludzie. <gasps> Co za... Co to? <coughs> Zaproś dwóch przyjaciół, no to zapraszam. Um. I co ja muszę każdego wypraszać? Chwyć. Chcę tu chwycić, ale chyba nie mogę. I no słuchajcie, czy wy lubicie horrory? Bo dawno, czy ja gram w horrory dużo razy, tylko nie nagrywam z horrorów. Um, bo chyba już we wszystkich gram, a na filmach trochę się boję grać w horrory, bo um, Dużo krzyczę. I wam się to może nie pod... Co za świnia? Co? Na końcu wieży? Trzeba całe przejść? Przechodzimy to! Tylko, że to jest coś takie... E, coś długie. E tam, damy radę! E, jak e, te spadnę teraz, jeszcze dwa razy, to wychodzę z tego obby. Mnie dzisiaj wszystko do szału, dlatego mam takie oczy ponu mnorę, bo dzisiaj mnie wszystko doprowadza do szału. No ale za, no znaczy prawie wszystko mnie zawsze doprowadza do szału, więc tu mnie łatwo wkurzyć. Jestem tak zmęczony, tak mnie bolą oczy, że ja nie wiem, no. Tobie chór. Ej. Teraz jeszcze spadnę i idę z tego obby. Trolują mnie. Tacy mądrzy. To jest niemiłe te trollowanie, szczerze. Ja nie wiem, po co wyszłam w tą grę. Żeby mnie trollowali? Przecież nie no, ja dzisiaj jestem smutno wkurzona. Prawie ciągle mam taki dzień. Ale jutro Dzień Dziecka. E, życzę wam dużo przyjemnych rzeczy, prezentów. No i takich tam. Słuchajcie, a e, przepraszam, że opóźnił się film, ale um, e, byłam gdzieś bardzo pilnie, tego nie powiem, i nie mogłam. To było związane z rodziną. No i teraz właśnie dużo razy się opóźniają filmy. Bardzo za to przepraszam. Jak mi wybaczacie, to napiszcie w kom. No ja przepraszam, ale ja nie chciałam się spóźnić na film, ale tak wyszło. Jak wybaczacie, to subskrypcję, lajka i komentarz. A czy nie, jak mi wybaczacie, to lajka, subskrypcję, a jak, a jak mi nie wybaczacie, to, to komentarz. A ja mam bardzo nadzieję, że wy mi <gasps> wybaczycie! Czyli co, ja idę na inną grę?
Darmowe nagrody. Ale ja chcę... Nie, idę na inną grę. Chwilę, co to? Polub grę i dołącz do grupy. Co tam? Nie, idę na inną grę. To już mnie zbyt wkurza. Ech. Um. Dobra, ej, to nawet wygląda fajnie. To sobie to włączymy. Tylko, że musimy sobie ściszyć. Ale teraz nawet nic nie słyszę. O, teraz coś słyszę. Okej, pyk, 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 pyk. No pomożesz mi? Halo, typie! Jej! Okej, czyli tam... Zaprosiłam go za pełno pieniędzy. To się opłaca. Mogę tarczę? Nie, ona kosztuje. Pięć tysięcy. Zdobądź. Dzięki. No. A czemu macie takie same skiny? A, tam się wzięłyście pewnie jest. I mam i tak najpiękniejszego. Ja się nie poświęcę, to tak na mnie patrzycie. dziesięć tysięcy w puli. Ja muszę tam dotrzeć. Ile kosztuje? A, pewnie ona skacze i daje szybkość. I ja się nie poświęcę.
No, ja... Dobra, poświęcę się. No nie wytrzymam, bo oni cały czas nic, no. Ale mnie trochę wkurzy to. Papa. Okej, nie ruszam się. O no. Ui, jupi! Jupi! Usiadłam. Tak! I on mnie tam weźmie! <laughs> Ale fart. Się nie ruszył. Ale fajnie, dzięki. Piękne. I wygrałam. Super. Jeszcze dziesięć. I jeszcze tylko... Idę, idę wylosować hajs. Ja się nie ruszam. Okej, dawaj. Jestem na plusie, nie jestem na plusie. Dobra, czekajcie. Teraz na minusie. Nie, na plusie. Dajcie dywan, please. Błagam! No chcę dywan. Co to za skrzynka? Zaryzykowałam. Bez sensu. Nie no, tylko straciłam hajs. Coś się z tego da zarobić. Proszę. To nie wychodzę stąd.
To jest bez sensu. Dzięki. E, um, dzięki. Co? To jest oszustwo! Ej, jakby on jest jakimś hakerem? Na czym ja chodzę? Czy ja przejdę? Nie, nie przejdę, bo, bo ja muszę potem... Dobra, idę. No spokojnie dam radę. Ledwo. Co? Co ja gadam? Nie wytrzymam z tym. Co ja? Weszłam poza linę! Już kumam. Ja oszukuję. Jak będziecie grali w tą grę, to też sobie oszukujcie. Co dam wam dobry przykład. Prawda? Będziecie chociaż mieli. I jak przejść to. A ja wtedy sobie zarobię. Okej. Idziemy potem. Powolutku. Ej, ja się stresuję. Ja się strasznie stresuję. Dobra, lepsze to e, niż przechodzenie szklanych mostów. Dobra, nie ruszam się. Nie zabijaj mnie. Dzięki. Szybko. Dawać.
Co? A nie, to kosztuje, dobra. Myślałam, że to nie kosztuje. Że to za darmo. To można kupić. Dobra, słuchajcie, wchodzimy do tego i to będzie na tyle w tym odcinku. Zjeżdżała w górę, no jak się widzimy. Pa.